Halo.
Dzień dobry, panie Krzysztofie, ja proszę pana, ja mam ogromny problem, próbowałem się do pana dodzwonić i nie mogłem. Ja bym prosił o...
Ale jaki problem?
Proszę pana, ja, ja panu powiem wprost, tylko bym prosił pana o dyskrecję w tym temacie. Pan kojarzy, jest taka...
Yy, ale jaki problem?
Tak, już panu mówię. E, pamięta pan, jest taka ekspedientka w Zodiaku w sklepie. Nie wiem, czy pan kojarzy.
Jaka?
Jest taka dziewczyna, niedawno się przyjęła, to jest moja siostra. I, i, rozumie, i rozumie pan, major tam bardzo często przychodził i tam w kiblu z nią różne rzeczy robił. Moja siostra jest w ciąży, ma numer do y, pana Wojciecha Suchodolskiego, ale pan Wojciech Suchodolski nie odbiera i teraz ja mam ogromny problem, co z nią zrobić.
A czego pan do mnie wyzwaniasz? Pytanie.
Dlatego, bo pan Wojciech nie odbiera telefonu.
A jak, o nie, zacznijmy się od tego. A jak pana siostra się ma na imię?
Pani Marta to jest.
Jak?
Marta.
Nie słyszę.
Pani Marta.
Marta, tak?
Tak. Po prostu przepraszam.
A jak wygląda?
Taka czarne włosy. Ja bardzo przepraszam, że ja do pana wydzwaniam, ale pan Wojciech nie odbiera telefonów od mojej siostry.
A jak nazwisko? Marta jak?
Sienkiewicz.
Marta Sienkiewicz, tak?
Tak.
I w Zodiaku pracuje, tak?
Tak, dokładnie. W
Ale ona na kuchni, bo jest bar Zodiak i jest sklep Zodiak. Gdzie ona pracuje?
sklepie, w sklepie.
A w sklepie.
Tak.
Marta Sienkiewicz. Dobrze, ja sobie zapiszę zaraz i tą sprawą zajmę się. Dobra.
Bo proszę pana, bo po prostu chodzi o to, że jeśli tutaj pan Wojciech się nie skontaktuje, to będzie płacić alimenty.
To mnie nie obchodzi, proszę pana, co on będzie robić.
I albo pójdzie, albo pójdzie do pierdla.
Proszę pana, mnie nie obchodzi.
Tak wykorzystać moją siostrę to jest naprawdę.
Proszę pana, mnie też nie obchodzi. I proszę, ja tylko zapytam się Marta Sienkiewicz. Dobra, na razie.
Dziękuję.